Takie choroby są długotrwałe, czy też te zwierzęta są już w takim wieku, że chorób nie da się do końca ustabilizować, zaczynamy rozmawiać o tym ostatecznym rozwiązaniu tej pomocy, która nazywa się eutanazją. Eutanazję przeprowadzamy najczęściej w formie takiego zabiegu, czyli początkowo zwierzę dostaje taki zastrzyk domięśniowy. Być może Państwo swoje zwierzęta poddawali jakimś zabiegom chirurgicznym, czy też kastracji, prawda, czy też właśnie usunięciu jajników, macicy, no to wtedy przed takim znieczuleniem zwierzę dostawało domięśniowo zastrzyk, najczęściej w mięśnie udowe, no i po około 15 minutach już było w jakiś sposób uspokojone, gdzie można było założyć tak zwany wenflon, tak, czyli taką plastikową rurkę do żyły odpromieniowej, inaczej ona się nazywa żyłą odgłowową, ten wenflon pozwala na uzyskanie dostępu dożylnego. Padło również pytanie o reinkarnację, czy ja gdzieś tam w nią wierzę. Moją odpowiedzią było to, że mam poczucie, że z niektórymi zwierzętami nie spotkałam się po raz pierwszy, a jeździłam też wiele lat konno i powiedzmy tych zwierząt przewinęło się przez moje może krótkie życie, ale sporo widziałam relacje między zwierzętami a ludźmi, czyli nie tylko swoimi pacjentami, ale również przyjaciółmi, znajomymi. I wiem, że te relacje są absolutnie wyjątkowe, że są po coś i że są tak dopasowane do środowiska, tak nieprzypadkowe, że można z doświadczeń spokojnie stwierdzić, że to mogło nie być po raz pierwszy. Stąd można się nad tym zastanawiać, można to nazywać, można to zgłębiać, ale dla mnie jest to wystarczające, że to zwierzę nie jest przypadkowe i myślę, że tej przypadkowości jest mniej niż nam się wydaje.